Do współczesnych. Przenikam wasze głosy i wasze sumienia. Przebijam warstwy waszych narzekań i żalów. Podli tylko panują, szlachetni umarli. Spłowiała wiara i uschły miłości zdroje. Jakże możemy uciec z więdnącego globu? Niech wam smolne łuczywa oświetlają drogi, na których straszne czasy zżerają nas razem, stworzonych z żarkich zmysłów i oziębłych serc. Wy odwracacie głowy, ażeby nie widzieć wielkich i pięknych. Chcecie się ich zaprzeć i zwalić stare bogi i nowe posągi, a na drogach i niwach moszczonych ciałami budować z błota, mgły, kurzu i dymu łuczące mury nieba sięgające wieże, o których z dawna górne już wiedzą obłoki, że w nicość się zawalają i w której godzinie. A potępieni zapełzli w pieczary, wołając: zagasło światło. I ten tylko, co umartwi swe ciało, zostanie nagrodzon wiecznością. Tak mieszali przed laty bladzi i w gorączce poszukiwacze złota kruszec w tyglach z wodą. A wokół drgają w słońcu nowe drogi. Kiedyście dusze ważyli z trucizny i błota, doszczętnie wypłukując żywiące ich soki. Ujrzałem oto także tysiącletnie oczy królów kamiennych naszych snów, tak obciążonych naszymi łzami. Oni też, jak my, wiedzieli, że sady stają się pustynią, upał mrozem, że noc zastąpi jasność, a pokuta szczęście.
I że pochłonie noc i nas, i nasze żale, a czeka nas od wieków nikomu nieznany kwiat i młodość śmiejąca i dźwięczące pieśni. Jarosław Iwaszkiewicz. Muzyka wieczorem.